Окишила, соромилася стану.

Dziękuję bardzo, prawda? Jak to miło słuchać te największe, znane, wielkie szlagiery operetkowe. I to mamy dzisiaj taką boską pogodę, bo wiesz, wczoraj nic nie zapowiadało, że dzisiaj taka piękna, wspaniała aura nam dopisze, jednak się cuda zdarzają. I to jest przepięknie, że mamy taką niemalże wiosenną.